Witam. Dzień dobry. No, a dzisiaj w ogóle przyjeżdża do mnie Shiba kolegi, bo ja się nią zajmę. Będę miał drugiego psa na chacie, taką małą Shibę. I dzisiaj, bo ziomal jedzie po prostu do Gdańska i musi ją gdzieś zostawić. I będzie u mnie. Na chuj ci mała Shiba. No tak do niedzieli, nie? Sku zacznę. Ładny ten skin, to prawda. Banan, Banman, Banman, dzięki! Q zmaksuje pierwsze w ogóle. Maksuje Q tutaj. Nie wiem, czy buty trójek tutaj nie zbuduję w tej gierce. Naprawdę, buty trójki nie będą złe, ale też cooldowny rozważam. On nie puluje? Puluje właśnie, chyba idzie do domu. Skip to proszę ktoś może? Odjebałem. Zabrakło graspa tutaj. Ciekawe, czy został, czy zrecallował. Mi się wydaje, że zrecallował. Ja też zrecalluję, tepnę. On bez ghosta, bez flasha. Jest okej. O kurwa, zabrakło. 10 hex celowałem. A, Gwen zabiła. O, zabili Gwen. Ona bez TPK jest niby. Ale muszę to slow pushować. Cofnę, kupię się. Myślę, że merce? Sorce albo cooldowny, no. Może cooldowny. Kupię cooldowny chyba jednak. I Lich Bane'a pierwszego zrobimy. Ja myślę, że Lich Bane to jest dobry wybór, co? Pod Qski będziemy ładować. Zero damage'u. No na razie tak, na razie tak. Ale spokojnie, rozkręcimy się. Trzeba Q wymaksować. WW odpalił, dobra.
A walę mu Qsa jeszcze. Cofnę. Mamy Nashina? Nie, brakuje Nashina. No dobra, ten wave zdąży dobiec. Jest git, jest git, jest git, jest git. Pyk, pyk i wracamy. Shield bar 240 zadał, to nie wiem, czy to dużo. 14 plus 6 plus 15. A tarcza z czym się skaluje? Z AP, z AP. No bo jak z tym Gauntlet, klepto. No nie no, to już raczej nie zadziała. To już nie jest ten sam Wiktor. Ale Lich Bane jest niezły, mi się wydaje. Przetestuję to. Zaraz Q też ulepszymy. 9 staków. A widzicie, Gwen ma kłopoty ogólnie. Roamuje, ona nie może na mnie wylejnować za bardzo. Ta Erka jest mega wolna. Ja tam tepnę może. Civic? Ej! To jest ten miks zakazany! Chłopaki, nie możemy go wrzucać. Nie możemy go wrzucać. Kto to wrzuca? To Miko, nie wolno, nie wolno tego wrzucać. Jest zakazany. Śmieszna, ale no niestety ten czołor tam nie pasuje. Zgłaszam sprzeciw. Nie, bo tylko to jest jedno słowo takie zakazane. Reszta jest chyba okej tego. Ej, ten Wiktor pod Q? Shield Bash? Jak on tak działa? Ghosta dał. On nie może farmić. O, Smoldera wysłał! Jest za siebie. Siema, Smolderinho! Pod tower pobiegły miniony, niedobrze. One mid. Po kalarepkę bym se poszedł. Nie wiem, czy jest. Idę. Nie ma kalarepki. Dojeżdżam go, gnoja. Albo nie, nie, nie. On został, przepuszował. Biegnę, ale jestem daleko. Nie wiem, czy tam mogę wejść. Mam mało many, ale dobra, spróbujemy, spróbujemy. Dobra, przydałem się! Tu jest wizja. Dobra, uciekam. Kurde, mało golda brakuje, ale nic, zaraz ringa sprzedam, trudno. Ile uderzę z ręki? Bum, 400 prawie. Ale Wiktor to wręcz postaci może być niezły, tak sobie myślę. W melaków takich jak Gwen też może być niezły. O kurde.
Czterech tu jest. Będą Heralda chcieli zrobić. Przydałaby mi się mana jakaś. Ej, a ten item na R-kę drugi? Ulepszoną? Co myślicie o tym? Bo ta R-ka teraz w late game'ie będzie bardzo mocna. Na trzech ewolucjach. Też kurde nie głupie. Blackfire Torch to niby. Leandrys mówicie? Dobra, zrobię Leandrys. Kurwa, nie jego. Jak się zostało, że gram Wiktorem? W sensie teraz czy ogólnie? Myślę, że granie Wiktorem teraz to nie jest nic dziwnego. Bardzo dobry czempion, mi się wydaje. Może to zrobimy, chodźcie tam. Boję się, że sfacecheckuje kogoś, niech Nautilus idzie pierwszy. Ej, chodźcie, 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 chodźcie. Oni mam ile czerwiaków? Trzy. Chodź, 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 Nautili. Shield Bash 700. Nie jest jakoś dużo obrażeń. Lichbane 160 coś, też nie jakoś dużo. 120 obrażeń, tylko prędkości zyskuje. Aha, a, na ten autoatak zyskuje prędkość ataku. Może Lichbane to nie jest dobry item. Mi się wydaje, że jakiś Cosmic Drive może być jeszcze lepszy. Mam nadzieję, że Wiktor oczywiście cały czas ma ten slowka na trzech ewolucjach. Się przekonamy. Uciekłem. Ale czy ta maska to jest dobrym wyborem, widzowie? Mi się wydaje, że średnio. Nie wiem, Zilean to jak się przyklei, to jest chuj. Ja ten Nautilus to jest też jakiś zawodnik dobry. Ace. No nie? No wie, że Wiego dużo bije. A, ja muszę mieć aż 4 hexy. O kurde. To jeszcze muszę mieć czwartą ewolucję. No dobra. RK słaba? No teraz będzie najlepsza. Dopiero jak wbiję czwartą ewolucję. Nie wiem, czy dotrwam do tego momentu w grze. Ale mi się wydaje, że wiecie, jakie jeszcze drzewko może być dobre? Żółte. I wziąć Presence of Mind. Brakuje mi tej many. Bo ten Lichbane może nie siedzi. A Blue buff jest w sumie do wzięcia, też go nie wezmę. Ja za wolno robię takie obiektywy.
Muszę biec do nich, niestety. Zaraz jest Drake, może zróbmy Drake'a, zamiast tam świrować pod Ludena, pierwszy. Zależy, w co bym grał. Gdybym grał w tank, to bym robił maskę, a gdybym grał w coś bardziej squishy, to nie wiem, co bym na pierwszy item zrobił. Właśnie tego nie wiem. Ktoś chce robić ze mną Drake'a. Patrzcie, jest Drake, tu nikogo nie ma. Piękne. A, jeszcze tam Corki ginie i Drake'a musimy oddać. No nie, no to już. Ta Erka nie urosła. Czemu nie urosła, jak zabiłem? Bo użyłem jej przed zewoluowaniem. Nie złapię jej. Róbmy to. Shield Bash 1000, Lich Bane 700. Małe te wartości obrażeń. Mało, mało, mało. Za mało. To jest za mało. Phase Rush nie byłby git. Byłby git, byłby git. Byłby. Nawet może ten item, a chociaż on z maną się nic nie skaluje, nie? Nie ma tu w ogóle skalowania z maną. Nie ma. Kiedyś miał. Kiedyś było. Shadow Flame. A zrobię tego Shadow Flame'a może. Rabadon też byłby niezły. A ta shield ile ma AP przy liczniku? 0,3. To Rabadon byłby git. A już to robię, dobra, to będzie Shadow Flame. To ja go złapię. 2000 od Caitlyn. Myślę, jakie itemy tu można by kupić takiego Wiktora. 10 CDR-a, 20 CDR-a. Mi się wydaje, że można nie grać bez itemów na manę. Tylko trzeba wziąć inne drzewko. No to jest on, to jest gówno, ja mówiłem. No nie wiem, czemu tak zagrał. Ło kurde. Ej, zajebiste to jest! 200. Nie, chodźmy stąd. Ale Lich Bane raczej nie jest dobrym zakupem na nim. Nie jest chyba. I to maksowanie Q też mi się wydaje, że to może być średnie. Chociaż chciałem tego Shield Basha przetestować.
Shadow Flame 200. Brakuje. Dobra, co mam dwa pinki? Albo jeszcze mam flaska pink, dobra. Będzie gold. Potem pochodnia. Wiesz co? Mi się wydaje, że można go budować pod bruzera. Troszkę bardziej. Maska, może zonia druga. Ale niebieskie, ale żółte drzewko, żeby mieć więcej many. Mana Flow Band i Presence of Mind. Te dwie runki bierzesz i ci się mana nie kończy. Ok. 360. 300. No i widzicie, ile HP straciłem. Cofnę, tepnę? Za 30 sekund mam TPK, to jeszcze popresuję tutaj. Viego sobie wpadł. No to by mnie zabiło, gdybym wszedł w tego pająka, niestety. Dobrze zagrał. Może górny ich. Dobra, Erka tam pali. 1100. Ona się zghostowała, nie? Mi się wydaje, że item pod Erkę też może być niezły. Bomba Wiktor bardziej do ciebie przemawia. No to jest taki... No właśnie, też mam wrażenie, że ten build wcale nie jest taki dobry. Nie jest, nie jest. Oni mają rezisty? Nie. Dobra, my Rabadona teraz montujemy. To jeszcze ten moment, trzeba Rabadona robić. To jest 29 plus 15 plus 15% wytrzymałości tarczy. Tarcza ma 300. 30, 45 plus 30 plus 15 jest 60, 70, 90 obrażeń dodatkowych. A to ma 220. To nie jest dużo, 90 obrażeń. Nie no, ten shield bash bardzo średni. Bardzo średni. Co robi Nautilus? Ciężko do nich podejść, jak jest Smolder Caitlyn. No, powinniśmy górą iść. Tepnę tam. Tu ward powinien być. Też nie, mógł być głębiej. I tak nie mogą wyjść z bazy w sumie. To było trochę słaby. Ale ja nie jestem w stanie go pchnąć. Chodźmy na barona, chodźmy na barona, chodźmy na barona. Pół minuty baron. Chodź tego barona. Weźmy blue. Nie damy rady tego siege'ować. Caitlyn Smolder ma szotują wave'y. No nie no, bez Viego może być nam ciężko. Nie wiem, czy to zrobimy.
Dobra, mamy to. No Viego sobie nie może pójść i solo paść z dupy, bo to nie skończymy gry. My nie skończymy tego. A tak się kurde dzieje. Co się dzieje? Dobra. Mamy Soula, mamy Barona, no trzeba to dokończyć, trzeba to w końcu sfiniszować. Bo oni tutaj power farmią. Podoba zmiana, że tytuł, nazwę, liczbę widzów, ilość godzin streama przenieść na górę. Nawet nie zauważyłem tej zmiany. Nie wiem. Jeszcze jak mi się ta zmiana podoba. Nie wiem, k***a, no ten Viego ciągle pada! Ja też sfleszowałem, ale wiecie, no. Już chciałem to pociągnąć dalej. O dobra, oni to wygrają. Okej. Pierdolę, zamiast skończyć grę, oni dejwują. Dobra, mają, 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 mają. Okej, jeszcze Baron został. Pchajcie tym midem, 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 midem. Ja mam TP. Mało bije ten Wiktor. Kurde, malutko. Nie, ten Lich Bane to mi się nie podoba. To granie pod Lich Bane'a. 1500? Co to jest? To maska ma 3000. Lich Bane, Shield Bash, Grasp. Nie polecam. Syf. First Strike. Na melee postaci na topie First Strike może być spoko. Właśnie w taką Gwen na przykład. Ale też pytanie, czy nie chcemy grać AR-y i maksymalny punishment, maksymalny. Ile tylko, wiesz, możesz. Scorch, AR-y, to jest dużo obrażeń.